Siemano, siemano i przed sobą mam znowu jakąś wieżę. Pff, ja już tam byłem, ja już nie wiem naprawdę, nie jestem w stanie o tym wam odpowiedzieć. O, dwóch. Dwóch dużych chłopów. A, ty chciałeś mnie uwalić, ty dziadu jeden. Oj, ja dziabnął mnie. Dobra, mamy cię, grzyb do zjedzenia. Z nimi to już tak teraz nie panikuję, jak wojuję. Mam przed sobą, no, tam, nie wiem, czy tam byłem, czy ja tam nie byłem. O, stary, kurde, co się będziesz nudził? No. Come on, motherfucker. No. Grzyby wszystkie wpierdolę i już. Rozejrzyjmy się po tych. O matko, z takiej odległości już waliłem, Jezu Chryste. No, idźmy tutaj. Mamy łucznika chyba jakiegoś. O, ty w mordę. Łucznik jest, Jezu Chryste. O Jezu, ten łucznik będzie mi tutaj czarował teraz po łbie. Dobra, łucznik. Trzeba jakoś tutaj na krótki dystans. Dobra, poszło. Dwie rzeczy. Ty, tutaj nie byliśmy chyba jeszcze, nie? Drogi widzu, nie byliśmy. Bo łucznik napierdziela w nas. Mamy szczury, nie szczury. Trzeba jeść, kurna no. Nie mamy grzybów, mamy szczury. Będziemy szczurami się żywić.
Nie za dużo ten szczury nam dają żywotności. O, będę cały? Nie, prawie cały. He ty dziadu jeden, ja ci dam. O! Dobra, jak tam zejść? Czy ja mam zeskoczyć? A nie, dobra, jesteś... Dobra, mamy... Słuchajcie, mamy dobrze, mamy w dobrą stronę idziemy. Yeah. Ile mamy grzyba? Jednego. Rany z Julek, z jednym grzybem to my długo nie pożyjemy. Czyli jest okej, słuchajcie, jest okej. Nie wiem, dlaczego potwory zniknęły, ale tu nas jeszcze nie było. Więc idziemy do tej lokacji. Tu jest zbroja. I znowu, widzicie, nie mogę skrzyni tych brać. Znowu jest jakaś kiszka Franciszka. Jest typ, widzę już z daleka go. Obadajmy tą zbroję. Powłoka nieznana. Uuu, grubo chyba będzie. Będzie grubo, no ale w końcu poruszyliśmy się w którąś stronę. Bo już myślałem, że po prostu no staniemy w miejscu i będziemy stać w miejscu. Wow. Ładnie wyglądamy, ciekawe co to nam daje. Uuu, ale mamy kurde siły w tej zbroi. No to teraz trzeba by było z kimś powojować. Pięknie wyglądamy, co? Zacny rycerz. Trochę sfrustrowałem się w pewnym momencie. Jest typek do obicia. Do obicia. Czy jesteś mocarny? Koleżko sympatyczny. I w ogóle kto ty jesteś? Co ty mnie nie widzisz? Nie, widzi. No Jezu. No weź oznacz go, no dobra. O ty w mordę! Ale jest dobry. Oj, chyba z nim to nie pójdzie tak łatwo. Co ja robię? Kurwa, co ja odpierdalam? Za manewry.
No kurde, no po prostu. Co ja odpierdalam za manewry. Przecież ja zginę od razu z jego łap. Ja będę musiał wszystko przechodzić od nowa. Pierdolcie. Idziemy do tej... Gdzieś tu. O! Potem będziemy sobie z nim wojować. Zobaczymy, co to jest w ogóle. Za lokacja. Jest mocny. Nie udowolenia w ogóle. Zajrzymy na nową lokację i... No przestało mnie to bawić już, kurde, bo to trzeba się naprawdę napocić, żeby kogoś uwalić. Życie prawie w ogóle. Ale jest babeczka, dobra. Jest, o, ekstra. Jest babeczka. Jest kowadło. Jest moja zbroja. Więc jak zameldujemy się u babeczki, to będziemy pewnie wojować z jakimś bossem. Słuchajcie, zasejwujemy się u niej i ja tą grę po prostu połączę, ponieważ, no, będzie tu boss.
The entrance is not far, foundling, but you may regret trespassing. I speak not only of my brother, just as every flame casts a shadow, so the soul.
Co to jest?
And here they manifest. Reflections, birthed from a broken mirror, a shattered place.
Co on chce ode mnie? Ja tu przyszedłem porozmawiać.
Best
No ale nie będę to... Czy napić się? Nie, nie napić się, bo nie mam tych.
very well.
Recytuj. Recytuj, stary. O kurna. I znowu porwał. Znowu jakieś pająki. No i co, znowu mam się z kimś bić? Miałem save'a zrobić. No ale dobra, będziemy z tego momentu zaczynać, to jest najważniejsze. Na bank będziemy teraz się z kimś walić. Już ja nie mam nawet siły tam. Albo i nie, już nie wiem sam, bo tam jest czar do picia. No a jak? Harden. Ole, ty jesteś sprytny.
Ale szybki jakiś. O kurna, co jest? To cholera. Sorry stary, ale ja chyba z tobą przegram. Ja cię uwalę. No taki skoczek. Dobra, i teraz jesteś mój. No i nie mój. Dobra. O ty w mordę, taki ty sprytny. Dobra. Nie mam na niego pomysłu. Ale nie jest mocny. To co on odwala tutaj, kurwa za... Patrzcie, paruje, skubany. Chleba mi się nażar. No ja pierdolę, w topie. Niemądrze walczy w ogóle z nim. Widzicie? Kurwa, oddaje skubany. No jeden cios tylko mu. Jest dobry. <laughs> Kurwa, dobry jestem. O, jeszcze wypierdolił mi w kosmos. Dobra, ale wiem, co mnie czeka, więc tutaj zaczniemy grę. Czy wezwać rybę? Nie. <laughs> Kurwa, no on to samo robi co ja, spryciarz. Dobra. Mam na niego sposób, słuchajcie.
Jeden cios i dzida. Jest sprytny, ale jest sprytny skubany. Jest sprytny, ale ja go chyba wyspryciłem, wiecie. Nie walimy go na dwa razy, tylko na raz. O, kurwa, jest sprytny, jest, ale będziemy go mieli chyba teraz. Błąd, kurna, błąd, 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 błąd. Trzeba było uciekać. Znowu błąd, kurde. Takie głupie błędy robię, wiecie, kurwa, totalnie głupie błędy. O ty w dupę jeża. Oddał mi. Tu mamy jak coś naszą powłokę. Znowu błąd na przyciskach. Kurwa, jest jakaś cipa ze mnie normalnie. <laughs> Trzeba na spokojnie go robić. Kurwa, ja się denerwuję. A ty chamie. Ajajajaj, to był błąd też. Dobra. Znowu błąd. Znowu nie tak przyciski. Powinienem mu cios oddać. A jak dupa się zachowałem. O właśnie. O, ty mendo jedna. No kurwa, nie dać uciec mi. Skurczybyk.
O. No jest dobra, połowa jego już jest. Dobra, dobra. Dobra, dobra, mamy go, mamy jeszcze powłokę. Aj, mało mnie nie dziabnął. Rozumiem, że walczymy o tą broń. O ten toporek i coś tam jeszcze. Tylko że ja już mam ten miecz tak zrobiony, tak duży, tak upgrade'owany, czy tam jak to się nazywa, że mi się trochę nie opłaca już tych kurde stosować teraz tych kurde siekierek i toporków. O no. Już jest nasz. Idziemy sobie jeszcze zaraz powłokę. Aj, ty, tatuś. Dobra, mamy go. Za drugim podejściem go, słuchajcie, porobiłem. Wystarczyło trochę spokoju i trochę się skupić. Oj, błąd, nie miałem jeszcze mocy twardnienia. I coś za długo nie mam tej mocy. Dobra, jest. Jest po nim. Już po tobie, kolesiu. O ty w mordę. Chciałem go załatwić, ale nie. Dobra. Jak nie tak, to normalnie.
No co, wstanie pewnie, znając życie, jak? Ryba jest. Ryba go zabierze? Czy mnie? A kurna, ryba mnie zabrała, no. Udało się. Udało się. Nie wiem, zaraz zobaczymy, czy mamy coś. Jesteśmy w nowej lokacji, to i dobrze. Prawdopodobnie będzie... Czy to była walka z bossem, czy będzie jeszcze jakaś walka z bossem, nie wiem. Ale... Tak, widzicie, mamy tutaj wyposażenie kolejne, z tym, że kurczę, my mamy tak miecz porobiony, że kurde, że mi się po prostu nie opłaca brać teraz tych toporków i <laughs> młot i dłuto, no, bo po prostu, no, ja zadaję, podejrzewam, że większe obrażenia. Zobaczcie. No, nic nie mam, kurde, żeby to ulepszyć. Nie sądzę, że to zadaje większe obrażenia niż mój miecz. Więc cóż, nam się zostaje tutaj... A nie, nie mamy jeszcze czary goryczy do picia. Mam rozmowa z babką, dobra.
Don't overindulge.
Napić się boskiego taru? Nie, bo nie mamy forsy na pijaństwo.
You're not ready.
Ale tu gdzieś łazi typ z tym jakimś wielkim młotem. Czekajcie, my weźmiemy tylko, mam nadzieję, że nas nie zauważy, weźmiemy sobie na luzaku. A jak idzie? Zauważył. No jakby nie było. Idziemy do babki. Może się schowamy. Nie, nie idzie, dobra. I na tym grę dzisiejszą zakończymy. Co to jest? Po co to jest? Kto to zrobił? Tu mamy jeszcze na wyjściu tego typa ostrego. Także będzie się działo, nerwówka będzie na 100%. My zostajemy przy kowadle i przy tej pani w nowej lokacji. Udało się znaleźć, całe szczęście, bo już myślałem, że będę błądził po tej grze. A to strasznie jest męczące to błądzenie. I kurczę. I jedna wielka nie wiadomo co dalej, co dalej, co dalej. Tego nie lubię. No i nie lubię, jak trochę jest przesadzone z tymi walkami, bo gra ma bawić, a nie żebym ja tutaj po prostu spuchł, żeby pokonać jakiegoś gościa. Trochę to nielogiczne jest. No ale niektórzy lubią wyzwania. Dobra. Ja się z wami żegnam. Trzymajta się, cholera jasna, jak tam się mówi, i do zobaczenia.